W Polsce mamy dosyć już tej Unii Europejskiej? Czy ludzie są przeciwni? Jak ty postrzegasz społeczeństwo?
Tak naprawdę w demokracji niewiele da się zmienić, a jeśli już chcesz coś zmienić, to od momentu, kiedy uformuje się rząd, masz sześć dziewięć miesięcy, żeby realnie coś zrobić.
Dużo było takich w zasadzie w całej Unii strajków rolników na przykład. Dużo ludzi zaczyna wychodzić na ulicę, coś im się nie podoba.
Oto teraz może wielka zmiana. No, minęło już parę miesięcy, co takiego się zmieniło? Nie jesteś sfrustrowany do tego stopnia, żeby rzucać teraz kamieniem w policjanta, bo nie masz szyneczki czy mięska, prawda?
Mecenasem kanału jest Mennica Inwestorów. Twoje złoto dostępne od ręki. Link w opisie. Chcesz zabezpieczyć swój majątek i płacić mniejsze podatki? Wejdź w link w opisie i kup kurs o spółkach z o o. Kurs, który zwraca się już od pierwszego dnia. Przenieś firmę na inny level. Konferencja C M C Markets Artyści Rynku jest za darmo. Spotkajmy się tam drugiego marca w Warszawie. Będą świetni prelegenci, w tym również ja. Po wykładzie również zapraszam na rozmowy kuluarowe, bo nie o wszystkim, co ważne, można mówić głośno. Link w opisie. Z naszym gościem ostatnio spotkaliśmy się, mówiąc, że jesteśmy jedną nogą w komunie. Chciałbym podsumować tą naszą rozmowę, czy jego teorie się sprawdzają. I moim gościem dzisiaj jest Wojciech Siryk z kanału Nam Zależy i z kanału Świat jest Nasz.
Ten świat jest nasz. Dzień dobry.
Ten świat jest nasz.
Cześć.
Cześć. Jakbyś powiedział odnośnie ostatniego materiału, czemu tak fenomenalnie zaczął iść ten wywiad? Czemu ludziom się tak podobał? Co było w tym takiego ciekawego?
To ja może tylko na początek dodam, że oczywiście nasza dzisiejsza rozmowa, mam nadzieję, nie skupi się na omawianiu starego materiału. Pójdziemy sobie z tym wszystkim trochę dalej, ale myślę, że warto się odwołać do tego, co było, zdaje się, w maju poprzedniego roku, czyli już prawie rok temu. A to dlatego, że rzeczywiście ten film bardzo fajnie się wstrzelił i wystrzelił. Jak to się stało w ogóle? Wywiad ma, zdaje się, jak na ten moment pięćdziesiąt parę tysięcy wyświetleń, co jak na zewnętrzne rozmowy, czyli innych kanałów ze mną, jest całkiem dobrym wynikiem, bo ja na ogół udzielam takich wywiadów, powiedzmy, związanych z biznesem, z YouTube'em, jak tam odnieść sukces na YouTubie i tak dalej, no to nie są tematy porywające. Tam poszliśmy trochę w bieżące sprawy związane z Polską, no i to wystrzeliło. Dlaczego? My ten wywiad oczywiście nagrywaliśmy trochę przed jego emisją, tam dwa czy trzy tygodnie. Wywiad był przygotowany, ja w nim mówiłem, że prawdopodobnie będzie coraz więcej socjalu, coraz więcej ingerencji państwa w rynek, naśladujemy Europę Zachodnią, zmieniamy się w tą Europę Zachodnią. No i co? Wy przygotowaliście wywiad na niedzielę wieczór, a w niedzielę, zdaje się w południe czy tam rano, prezes Kaczyński zapowiedział, że będzie osiemset plus. A więc zapowiedź osiemset plus i parę godzin później puszczacie rozmowę, w której ja mówię, że będzie tylko więcej socjalu i tak dalej, więc wstrzeliłem się pięknie, tytuł też był mocny, sprawdziło się, zażarło.
Zanim jeszcze przejdziemy do tego, w którą stronę zmierza Polska, zmierza nasz kraj, szczególnie po wyborach, bo chciałbym zweryfikować te tezy twoje.
To jeszcze tak wspomnę o tym, że ogłaszasz największe wydarzenie w Twojej karierze teraz. Jakbyś mógł wspomnieć coś.
Dziękuję, że mogę o tym wspomnieć. To ważne dla mnie. To oczywiście bardzo krótko, to jest ogłoszenie. Pozwoliłem sobie to określić największą akcją w mojej dotychczasowej karierze dziennikarskiej. Nowy sezon programu Ten Świat Jest Nasz. Jeśli ktoś nie wie, co to jest, to zapraszam na mój imienny kanał Wojciech Siryk. Tam są odcinki. Duża dawka merytoryczna i najlepsza jakość audiowizualna, czyli jedna z najlepszych jakości, jeśli chodzi na YouTube'a. I po prostu teraz jest duża akcja związana z finansowaniem nowego sezonu. Chcę zrobić odcinki ze Szwajcarii, żeby ten kraj wprowadzić do debaty publicznej. Chcę zrobić odcinki z Korei Południowej, z Singapuru. Poza samą akcją ja też sam z siebie odwiedzę pewne państwa. Szykujemy najszerszy, najobszerniejszy i mam nadzieję najlepszy sezon, jaki do tej pory powstał. Sklep kropka nam zależy kropka p l łamane przez akcja. Można wesprzeć finansowo, są za to nagrody, jest moja książka, czy to w formie e-booka, czy, czy w formie fizycznej, są dostępy do dodatkowych filmów. Mamy kilkunastu, czy nawet już dwudziestu paru patronów tej akcji, Finansowy Preppers też patronuje i można nawet od moich patronów zgarnąć w sumie kilkadziesiąt dodatkowych e-booków. Także parę dyszek, czy sto kilkadziesiąt, dwieście kilkadziesiąt złotych i nagród całkiem sporo. Będę wdzięczny bardzo za, za wsparcie.
Zlinkujemy oczywiście w opisie, a teraz wracamy do tematu naszego wywiadu, bo mówiłeś, że jesteśmy jedną nogą w komunie i był okej, okres przedwyborczy, no dużo obietnic było i wracając jeszcze do tych wyborów, bo był taki wątek, że Konfederacja chyba pokazała to, że jednak chcemy być tym państwem opiekuńczym. Dużo osób jednak pomimo wcześniejszych zapewnień, wcześniejszych sondaży nie głosowało na taką w miarę wolnościową partię.
To znaczy, jeżeli chodzi o samą Konfederację i jej wynik, to chyba wszystko w tym temacie zostało już powiedziane. Sławomir Mentzen omawiał to, czy to na kanale Nam Zależy, czy później na różnych innych kanałach, u siebie też, więc to wszystko już wybrzmiało. Nie będę tego dublował, zresztą nie wchodzę w to za bardzo. Natomiast jeżeli chodzi o samą retorykę Konfederacji, to co oni prezentowali, jak to, jaki to może mieć wpływ na Polskę, no to tutaj robi się ciekawie. Bo ja zadałem, wydaje mi się, jedno bardzo ważne pytanie, którego nikt im nie zadał. Pytałem o to, zdaje się, Krzysztofa Bosaka. Jaki oni mieli tam wtedy postulat? Oni mieli taki postulat. pięćset plus zostaje, czyli widzisz, ulegli trochę już, jak ja to nazwałem, pułapce demokratycznej. Głupio było wyjść w trakcie kampanii wyborczej i powiedzieć, kasujemy pięćset plus. Więc oni mówili, pięćset plus zostaje, ale osiemset plus to zły pomysł, nie waloryzujemy, bez przesady. Jak wszyscy wiemy, nici z tego, osiemset plus weszło i tak dalej. No i dobrze, skoro oni byli przeciwnikami osiemset plus, to czy teraz wyjdą z postulatem powrotu do pięćset plus?
Nie sądzę. Nie sądzę. I teraz wyobraźmy sobie sytuację, gdyby wybory były te czy inaczej, jakieś tam będą już niedługo, ale powiedzmy, że parlamentarne za te niecałe cztery lata albo i wcześniej, i ktoś wyskoczy z pomysłem, że robimy tysiąc plus. To co oni powiedzą? Wracamy do pięciuset? Czy raczej powiedzą, zostajemy przy osiemset, bo tysiąc to już przesada? Czyli każdy, nawet partia deklaratywnie wolnościowa, ulega trochę tej, jak ja to nazywam, pułapce demokratycznej, to znaczy musisz ludziom obiecywać, bo inaczej w demokracji masz problem.
No tak, ale czy jakby to nie, bo nie chcę rozmawiać o Konfederacji czy o innej partii za bardzo. Chciałbym pokazać to, że okej, wszyscy się opowiadali, że nie chcemy opiekuńczego państwa, chcemy zmniejszenia podatków i tak dalej, ale wybory pokazały, że jednak w sumie chcemy, żeby ktoś się nami zaopiekował i zagłosowaliśmy.
Wydaje mi się, że te wybory to przede wszystkim pokazały zmęczenie poprzednią partią rządzącą. To, to na pewno pokazały. A czy w prawo, czy w lewo w gospodarce, to ja tutaj nie mam jednoznacznych, klarownych wniosków, bo tam były i takie obietnice, i takie. Polak to by najbardziej chciał usłyszeć, że i zwiększą mu yy, przeróżne świadczenia, ale jednocześnie zmniejszą mu też podatki, co jak wiemy jest bardzo trudne. Ale tak jak mówisz, może nie wchodźmy wprost yy, w polską politykę, bo każdy z nas śledzi tego chyba naprawdę dużo. Wydaje mi się, że ten proces demokratyczny to on się robi coraz bardziej kosztowny, jeśli chodzi o Polskę. W ostatnich miesiącach to już naprawdę urosło do jakichś absurdalnych rozmiarów. No, kto z nas nie scrollował tych portali społecznościowych? Przecież ten, ten cały roboczo nazwany Sejmflix, tak? Ludzie do kina chodzili na Sejm i tak dalej. Te memy, to, to, te fanpage, to wszystko. Ja nie wiem, jakby ktoś to na roboczo godziny policzył każdego obywatela, to proces demokratyczny w Polsce stał się bardzo kosztowny, więc zostawmy to. Porozmawiajmy może bardziej właśnie o idei, o tym, do czego zmierzamy i, i ponawiążmy, nawiążmy sobie trochę do tego, do tej poprzedniej rozmowy.
Mhm, bo postawiliśmy tezę, mogę tak chyba śmiało powiedzieć w ostatnim odcinku, do którego już nawiązywaliśmy, że jesteśmy jedną, w komunie, jedną nogą w komunie. I w zasadzie były komentarze, jaka komuna, przecież jakby wszystko jest super, jest.
Tak, były takie komentarze i to jest, to jest właśnie bardzo interesujące. Ja chętnie ponownie do tego wrócę i to rozwinę. Wtedy tłumaczyłem, że no przecież jeżeli mamy wydatki sektora publicznego czterdzieści pięć procent P K B, no to między zero a sto, no to tak prawie pięćdziesiąt procent trochę dużo, prawda? A w niektórych krajach, tam wtedy wspominałem, zdaje się Francję, państwa skandynawskie, tego jest jeszcze więcej. Oczywiście to, czy ktoś popiera taki udział państwa w rynku, czy nie popiera, to jest jego sprawa, są ludzie o różnych poglądach, tylko wydaje mi się, że trzeba precyzyjnie nazywać pewne rzeczy. Więc najpierw może przyjrzyjmy się temu, czy państwo musi mieć duże wydatki publiczne, żeby się rozwijać. Odstawię może moją książkę, która jest jako nagroda w tym projekcie związanym z nowym sezonem i zaprezentuję inną książkę, którą na dzisiaj przygotowałem, Tyrania Status Quo. Milton Friedman i Rose Friedman, czyli jego żona, małżeństwo napisało tę książkę, zdaje się, w osiemdziesiątym trzecim roku. Tutaj mamy wydanie z dziewięćdziesiątego siódmego roku polskie. Przeczytam coś. Coś bardzo ważnego a propos udziału wydatków publicznych w gospodarce. Przez blisko sto pięćdziesiąt lat wydatki Waszyngtonu nie miały tendencji wzrastania jako ułamek dochodu narodowego, z wyjątkiem sytuacji, kiedy wykonywał on to, co było uważane za jego główną funkcję – bronił narodu. Udział tych wydatków w dochodzie narodowym pozostawał na poziomie około trzech procent, trzech procent. Podczas gdy populacja Stanów Zjednoczonych zwiększyła się z pięciu milionów ludzi zamieszkujących wąski pas wzdłuż wybrzeża Atlantyku do stu dwudziestu pięciu milionów rozrzuconych po ogromnym kontynencie. Pozostawał na poziomie około trzech procent, w czasie gdy Stany Zjednoczone zmieniły się z kraja, zmieniły się z kraju, yy, przeważająco rolniczego w kraj zdecydowanie przemysłowy, stając się siłą napędową rewolucji przemysłowej, która zmieniła świat w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Pozostawał na tym poziomie, podczas gdy Stany Zjednoczone zmieniły się z drugorzędnego kraju, wzbudzającego jedynie znikome zainteresowanie wielkich potęg, w największą potęgę z wszystkich. Ten znaczący fakt powinien zniszczyć raz na zawsze argument, że wzrost i rozwój ekonomiczny wymaga dużego rządu, a zwłaszcza rządu scentralizowanego. Kawa na ławę. sto pięćdziesiąt lat rozwoju potęgi Stanów Zjednoczonych i wydatki na poziomie trzech procent P K B, czy trzech procent dochodu narodowego.
Jakbyśmy to odnieśli do tego, co mamy teraz w Polsce?
Teraz mamy wszędzie właściwie więcej. Ja wspominałem już w poprzedniej rozmowie o pewnych liberalnych gospodarkach, że gdzieś tam w tygrysach Azji jest powiedzmy pod dwadzieścia procent, dwadzieścia parę procent. W Europie Środkowo-Wschodniej te wydatki rządu są trochę mniejsze, tam powiedzmy około czterdzieści, czterdzieści parę. Europa Zachodnia około pięćdziesiąt, czy Europa Północna, Skandynawia pięćdziesiąt parę. Stany Zjednoczone, nie pamiętam w tej chwili, ale też chyba około trzydziestu. Więcej niż w azjatyckich tygrysach, mniej niż w Europie. Także oczywiście ktoś, ktoś może mieć inne poglądy, no tylko że jeżeli wtedy mieliśmy trzy procent, no to raczej wtedy był kapitalizm, czy taka prawdziwie rynkowa gospodarka, a nie w sytuacji y, taką, jaką mamy teraz, gdzie tak no już umownie przyjmijmy, połowa y, dochodu narodowego przechodzi przez budżet państwa. Więc to jest pierwsza podstawowa sprawa. No i druga, no tak się jakoś dzieje, że te wydatki publiczne tylko się zwiększają z biegiem lat. Przez pewien czas w Stanach Zjednoczonych przez te sto pięćdziesiąt lat one za bardzo nie rosły, ale w miarę rozwoju demokracji, czy to w Europie, czy również tam, no ludzie głosują i chcą więcej, więcej, więcej i to po prostu rośnie. No to jeszcze raz podkreślę, ktoś mi zarzuca, no co ty mówisz, jaka tam komuna? No kurczę, było trzy procent, jest pięćdziesiąt procent. No to chyba to nie do końca już taki kapitalizm, jaki był. Nie wiem, dojdziemy do sześćdziesięciu procent, siedemdziesięciu procent, ja wtedy wyjdę, powiem, słuchajcie, może te wydatki państwa to są trochę za duże. No, siedemdziesiąt procent P K B przechodzi przez państwo, zaraz dojdziemy do osiemdziesięciu procent. A ktoś mi powie, nie no, co ty mówisz, jaka komuna, masz lekarza publicznie za darmo, czy tam szkołę.
Więc podtrzymuję to, co mówiłem.
Dobra, ale czy my nie dążymy tak naprawdę w stronę państw zachodnich? Czy się troszeczkę na nich nie wzorujemy? I czy to tak jest? I czy państwa zachodnie też jakby przesuwają się w stronę tej opiekuńczości państwa, że chcemy być zaopiekowani jednak?
Wydaje mi się, że państwa zachodnie to się już dawno przesunęły w stronę opiekuńczości. Oczywiście też kto zetknął się z państwami zachodnimi tak po prostu w życiu, to myślę, że zdaje sobie sprawę, że to nie jest tak, że tam po prostu wszyscy są zaopiekowani i jest po prostu dobrze. Widzimy protesty w różnych miejscach, na przykład na Wyspach Brytyjskich teraz narzeka się, że kryzys i tak dalej. Mam znajomych w Anglii, w Szkocji, no to wszyscy tam, ich, ich znajomi, prawda, Szkoci, Anglicy i tak dalej, że Matko Święta, jak można żyć w takim kryzysie, źle się dzieje w państwie i tak dalej, co nie zmienia faktu, że oczywiście <laughs> żyją na znacząco wyższym poziomie niż średnia polska. Protesty we Francji, prawda, w Hiszpanii jakie niezadowolenie. Także to nie jest tak, że tam wszyscy są zaopiekowani. A przecież państwo opiekuńcze jest tam, we wszystkich tych krajach właściwie, znacznie bardziej rozrośnięte niż u nas. Także no to jest ciekawa myśl, może nie tędy droga po prostu.
Mhm.
Zresztą ja chcę jeszcze coś podkreślić ponownie z tej książki. W ogóle czym jest tyrania status quo? To jest ciekawe. Milton Friedman i jego żona Rose Friedman, oni postawili taką tezę, że tak naprawdę w demokracji niewiele da się zmienić, a jeśli już chcesz coś zmienić, to od momentu, kiedy uformuje się rząd, masz sześć dziewięć miesięcy, żeby realnie coś zrobić, bo później w warunkach demokratycznych przeróżne siły oddziaływania na ten rząd mają te nowe, mają te nowe warunki i one nauczą się oddziaływać na nową sytuację i będą tak oddziaływać, że to się nie zmieni, a jeśli już się zmieni, to ponownie ingerencji różnych tam opiek, yy, różnej tam opieki, yy, różnego tam, yy, różnej tam ochrony branż i tak dalej będzie tylko więcej. Przeczytam też ważne zdanie, to, to jest naprawdę ciekawe, bo wydawca tutaj napisał taki wstęp w dziewięćdziesiątym siódmym roku. W dziewięćdziesiątym siódmym roku, tuż po zmianie ustrojowej. Tutaj mamy taki wstęp, że mm, dlaczego nie ma tam zmian i tak dalej i w pewnym momencie wchodzimy z takim tekstem. Mimo że wydaje się to proste, w procesie politycznym trudno jest przekuć propozycje czasem najbardziej koniecznych zmian w rzeczywiste rozstrzygnięcia. Żaden z polityków sprawujących władzę w społeczeństwach demokratycznych nie potrafił zrealizować w pełni swojego programu wyborczego, mimo, czas, mimo czasem sporej determinacji i zaangażowania. Na przeszkodzie stoi zawsze, niezależnie od charakteru proponowanych zmian, tyrania status quo. Zjawisko, jak się okazuje, występujące w każdej szerokości geograficznej. Czasem jest ono zbawienne, innym razem zaś, i to dotyczy właśnie odchodzenia od rozwiązań socjalistycznych, okazuje się być bezmyślnym i tępym narzędziem tłumienia ludzkiej wolności i ograniczania możliwości osobistego wyboru. I pociągnę jeszcze jeden akapit, bo to jest, to jest naprawdę bardzo ciekawe. Przypominam, dziewięćdziesiąty siódmy rok. Dlaczego po ośmiu latach od zawalenia się systemu komunistycznego w całej Europie Wschodniej mamy w Polsce tyle państwa w gospodarce? Państwowe huty, kopalnie, stocznie, yy, głównie państwową telewizję, głównie państwowe, coraz droższe usługi telekomunikacyjne. Takie relikty socjalizmu jak Z U S, Państwowa Służba Zdrowia czy Państwowa Oświata nadal trwają, choć trudno powiedzieć, by miały się one dobrze.
Kwitnie system ceł, koncesji i rozmaitych regulacji. Oczywiście trochę się sytuacja zmieniła, weszliśmy do Unii Europejskiej, te huty to już tak niekoniecznie, czy stocznie, prawda? No ale ZUS, państwowa oświata i tak dalej, to jak najbardziej zostało, więc pewne zmiany zaszły i tyle. I już nie ma przesunięcia w stronę rynku. Po co ja to wszystko mówię, po co wspominam te tyranie status quo i tak dalej? Mamy zmianę rządu, mówiliśmy sobie, przez wielu wyczekiwaną. I mówiłem to też w tej poprzedniej rozmowie. Ludzie często, wydaje mi się, że młodsi, no starsi już są trochę nauczeni doświadczeniem, ale wypatrują w tym jakiejś wielkiej zmiany, że oto teraz może wielka zmiana. No minęło już parę miesięcy, co takiego się zmieniło? Tutaj, w tej książce, małżeństwo Friedmanów twierdzi, i tutaj mamy to uargumentowane na przykładach Reagana, Thatcher, różnych innych, że to bardzo trudno jest cokolwiek zmienić. To co pozwala nam wierzyć, że nagle w Polsce miałaby zajść jakaś bardzo duża zmiana? To się nie stanie i to się, no powiedzmy sobie szczerze, nie dzieje w tym momencie w Polsce. Mamy drobne pomysły, które i tak są tak długo dyskutowane i tak dalej, że niewiele się tam zmienia. Na przykład teraz w nieruchomościach ten kredyt tam dwa procent, czy tak naprawdę zero procent, to ma być stopniowanie tego oprocentowania, no to pomysł został rzucony, on jest długo dyskutowany, coś tam pewnie za sześć czy za dziewięć miesięcy wejdzie, ale to będzie jakiś tam mały program. I to zauważmy nie w stronę wolnego rynku, a jednak w stronę ingerencji państwa. I tutaj ponownie, tak jak w tym naszym poprzednim materiale chciałbym podkreślić, nawet jeżeli dojdzie do władzy jakaś partia dużo bardziej zdeterminowana w przesunięciu modelu gospodarczego, czy to, nie wiem, Konfederacja, czy to powiedzmy Lewica, to i tak prawdopodobnie bardzo trudno będzie im dokonać realnych zmian w pożądanym kierunku. Ja obserwuję też trochę współczesnych państw. Na przykład w Chile jest takie przerzucanie się yy, idei w gospodarce, raz rządzą nawet tam socjaliści, teraz znowuż prawica się odradza, ale tak naprawdę im bardzo trudno jest zmienić model ekonomiczny. Oni mają dużo bardziej rynkowy model ekonomiczny niż w Polsce, bo tak to zostało ustawione te trzydzieści czy czterdzieści lat temu i też im go trudno zmienić. My mamy ten nasz polski model, każdy go zna i też jest go trudno zmienić. Także no, taka zasadnicza myśl, którą chcę przekazać. Nie upatrujmy radykalnych zmian w pojedynczych wyborach, w jakichś tam kilkumiesięcznych możliwościach, że teraz jest nowa partia, uformował się nowy rząd, no to oni teraz będą zmieniać. Nie, raczej zasadniczej zmiany po prostu nie będzie.
Mhm. No, tak jak powiedziałeś, że pierwsze sześć miesięcy jest kluczowe.
sześć dziewięć. To, to znaczy to jest teza Friedmana. Ona się pewnie lepiej lub gorzej sprawdza, ale no myślę, że tak. Jak się patrzy na, na świat, to tak.
I, i tak jak, jeżeli byśmy mogli podsumować, jeżeli to nie zostało podsumowane, żeby to może wybrzmiało, czy coś się zmieniło?
No co się zmieniło? No powiedz mi, co się zmieniło?
Oprócz tego, że, oprócz tego, że mamy większą oglądalność.
Yy, najpierw mieliśmy, kiedy te wybory były, piętnastego października, w połowie października rząd się uformował, to słynne już teraz koalicja, jak to PiS się śmieje, trzynastego grudnia, tak?
<laughs>
Yy, już my nagrywamy pod koniec lutego. No i co się takiego zmieniło przez te trzy miesiące? Jeżeli ufać Friedmanowi, jego doświadczeniu życiowemu, no jest noblistą, No to z każdym miesiącem będzie tylko trudniej. To jeżeli przez pierwsze trzy pięć miesięcy nie zaszły takie zmiany i pewnie nie zajdą w najbliższych miesiącach, to co, mam nagle uwierzyć, że za dwa lata zacznie się radykalnie coś zmieniać? Jeżeli już, ja wierzę w zmianę, ale w antywolnościową raczej niż w wolnościową.
Tak, no wracając do zmian i tych negatywnych, to jeżeli byśmy popatrzyli na to, co się dzieje teraz, dużo było takich w zasadzie w całej Unii strajków rolników na przykład. Dużo ludzi zaczyna wychodzić na ulicę, coś im się nie podoba. Mi się państwo komunistyczne kojarzy z ZOMO i z pałowaniem tych, którzy jakby nie byli przychylni władzy.
Trochę tam pałują we Francji na przykład.
I, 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 trochę, i trochę mi się przypomniała Kanada, jak zablokowali konta. Teraz troszeczkę in, inaczej te pały wyglądają, bo w Kanadzie poblokowali konta dla wszystkich tych, co uczestniczyli, w, co wspierali strajk. I czy my dojdziemy do jakiegoś takiego moment, momentu krytycznego, że jeżeli Unia nam się przestanie podobać, to na siłę będziemy zmuszani do tego, żeby podobać, żeby nam się podobało.
To akurat bardzo trudno przewidzieć, odpowiem krótko, nie wiem. Jaka jest różnica pomiędzy tym, co mamy teraz, a powiedzmy P R L-em? No oczywiście wtedy gospodarka była znacznie bardziej centralnie planowana, więc jeszcze raz podkreślę, ja nie twierdzę, że mamy komunizm, tylko mamy gospodarkę z wydatkami sektora publicznego na poziomie czterdziestu pięciu procent P K B, w dużej mierze urynkowioną, ale to też trzeba, żeby oddać prawdę, dodać. Masz tę własność, ale ona jest w ten czy inny sposób kontrolowana, nadzorowana przez państwo, czy mamy te spółki Skarbu Państwa, czy spółki z udziałem Skarbu Państwa i tak dalej, i tak dalej. No i dlaczego raczej nie dojdzie do jakichś dantejskich scen w najbliższej przyszłości? Ano dlatego, że powiedzmy to też otwarcie, żyjemy nawet w Polsce w warunkach względnego, czy może nawet pokuśmy się o takie stwierdzenie, dosyć już dużego dobrobytu. No nie chodzisz głodny. Nie jesteś sfrustrowany do tego stopnia, żeby rzucać teraz kamieniem w policjanta, bo nie masz szyneczki czy mięska, prawda? No to, to, to nie ten poziom yy, frustracji, prawda? Więc nie sądzę, żeby doszło do takich rzeczy, ale jak najbardziej punktowe niezadowolenie, tak jak w tym momencie rolników, yy, może występuje i pewnie będzie występowało. Yy, I to też jest ciekawe, bo ja pamiętam w tej poprzedniej rozmowie mówiłem o tym, że mamy deglobalizację, yy, że narastają takie tendencje, yy, że może nie tylko importować, ale nasza krajowa produkcja i tak dalej. No i znowuż pięknie to teraz widzimy na przykładzie rolników. Oczywiście ja wiem, że ten problem jest znacznie bardziej skomplikowany, ale chętnie wrzucę pewien taki liberalny kamyczek do tego yy, protekcjonistycznego czy interwencjonistycznego ogródka. No bo jedną, jednym z takich postulatów jest to, że gdzieś indziej, w tym przypadku najczęściej na Ukrainie, ta żywność czy produkcja tej żywności nie jest obwarowana takimi wymaganiami jak produkcja żywności na przykład w Unii Europejskiej, czyli w tym konkretnym przypadku też w Polsce. Po pierwsze, pamiętajmy, w Polsce były przeróżne dopłaty i dotowanie rolnictwa, czego to ukraińskie nie miało, nie z Brukseli, ale No to taką logiką można to podciągnąć pod dowolny przedmiot. Na przykład ty byś był producentem rowerów czy skuterów i mógłbyś powiedzieć, no nie no, stop importu, stop importowi rowerów czy skuterów z Chin, bo przecież w Chinach jest inne prawo i oni łatwiej mogą produkować te rowery i skutery, a ja y, niestety muszę spełniać jakieś tam obostrzenia. To tak tylko chciałem zauważyć, ale oczywiście ja tutaj y, nie mieszam się w tę debatę. To jest też, jakby nie było, pewna strategiczna gałąź, więc myślę, że nawet wielu wolnościowców, nawet radykalnych wolnościowców podpisze się pod czymś takim, że w ten czy inny sposób interwencjonistycznie warto utrzymywać produkcję żywności w kraju. Chcę tylko pokazać pewien trend. Mówiliśmy rok temu o tym, że mamy deglobalizację i nawet po roku czy po niecałym roku widzimy napięcia z tym związane na naszym podwórku.
Chciałem jeszcze powrócić do takiego wątku Unii Europejskiej. Czy e, wydaje Ci się, że w Polsce mamy dosyć już tej Unii Europejskiej? Czy ludzie e, są przeciwni? Jak Ty postrzegasz społeczeństwo w ogóle?
Wydaje mi się, że nie i tutaj odpowiem dosyć krótko, no, bo co mogę innego zrobić? Jeżeli mamy te ankiety, te badania pokazujące, że Polacy są najbardziej euroentuzjastycznym społeczeństwem, czyli najbardziej popierającym Unię Europejską, no to tak chyba po prostu jest. Oczywiście jest, nie wiem, pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, może nawet procent osób, które bardzo nie lubią, trochę nie lubią, może mają pewne zastrzeżenia, jeśli chodzi o Unię Europejską, ale tak generalnie Polacy są za. No taka jest rzeczywistość. Wiem, że niektórzy nasi widzowie popierają, inni nie. To ja to nie mówię, nie mówię tego w swoim imieniu, no tak po prostu jest. Polacy popierają Unię Europejską.
Zanim zadam Ci jakże ciekawe pytanie, to jeszcze chciałbym podsumować to, co mieliśmy do tej pory. Czyli popieramy Unię Europejską, popieramy wszystkie regulacje, popieramy opiekuńczość, chcemy, żeby nami się zaopiekowali, bo nie będziemy wychodzić na ulicę, jak będziemy mieli pełne brzuszki i Netflixa, tak? To, to jest jakby Twój obraz polskiego społeczeństwa?
W dużej mierze tak. Oczywiście to jest daleko idące uproszczenie, dlatego że no, polskie społeczeństwo nie jest monolitem, są różne grupy, bardziej lub mniej zadowolone. W tym momencie właśnie ci rolnicy są niezadowoleni i tak dalej, i tak dalej. No, mamy napięcia związane z cenami mieszkań, przeróżne takie rzeczy, ale tak generalnie to tak. Jesteśmy dosyć egoistyczni, jeśli chodzi o to, yy, czy państwo może nam coś zabierać, to nie, to wtedy podatki i składki jak najniższe i tak dalej, ale też jesteśmy dosyć egoistyczni, jeśli chodzi o to, co możemy z państwa wziąć, czyli mamy słabą służbę zdrowia i mówimy, no jak to, no to powinien ten lekarz być natychmiast, co to ma być, ile mam czekać i tak dalej. Więc tak to wygląda.
Mhm.
Jesteśmy egoistami, to może dobre podsumowanie.
Tak, ja uważam, że moi widzowie są ponadprzeciętni, bo oglądają mnie naprawdę ciekawi ludzie i dużo w komentarzach pojawia się informacji No okej, jest słabo, to musimy się wylogować z Polski, czy odsubskrybować Polskę, tylko trzeba zmienić myślenie. Ty jesteś też podróżnikiem, zwiedziłeś wiele krajów, też ostatnio o tym rozmawialiśmy. Jeżeli nie Polska, to jaki kraj? Jaki kraj byłby dobry do tego, żebyśmy mogli rozwinąć skrzydła jako, powiedzmy, przedsiębiorcy, jako ludzie kreatywni, którzy chcą zrobić coś więcej?
Rzeczywiście o tym też już rozmawialiśmy. Może nie będę tego powtarzał wszystkiego, bo też jestem o to bardzo często pytany. Ja tam wtedy wskazałem, zdaje się, na przykład, jeżeli ktoś lubi Chiny, w miarę rozwiniętą gospodarkę, chciałby zasmakować trochę Azji, no to może Tajwan. Zdaje się, że wtedy mówiłem, że jeśli ktoś lubi góry i spokój, to Andora. Jeśli ktoś ma wszystko gdzieś i jest w stanie przeboleć nawet pewne biurokratyczne uciążenia, to może na przykład Majorka, bo będzie miał ciepło i fajnie. Ja bym chciał dzisiaj rozszerzyć o jeszcze jeden typ państw, nawet nie konkretne państwa. Jeżeli ktoś jest taki niezadowolony, jeżeli komuś tak bardzo ciążą regulacje, jeżeli ktoś jest taki zuchwały, co to on by nie zrobił? No to proszę bardzo, mamy w tym momencie na świecie całkiem sporo państw, które yy, no, mają bardzo mały udział rządu. Można tam generalnie robić, no, też nie chcę powiedzieć, co się chce, ale wolności jest znacznie więcej. Są to państwa na przykład Ameryki Łacińskiej. Ostatnio na, na, na Twitterze często migają mi różne tam informacje, że są Polacy powiedzmy w Paragwaju i chwalą sobie tę wolność. Mamy państwa w Azji Południowo-Wschodniej, na przykład Kambodża. Proszę bardzo, jeżeli komuś tak nie odpowiada ten system przeróżnych regulacji w Unii Europejskiej, niech tam leci, ale chciałbym też, żeby to bardzo mocno wybrzmiało. To nie jest tak, że ja wskazuję jakiekolwiek państwo i mówię, tam już jest dobrze, no to tam jest po prostu dobrze, tam jedź, tam leć, tam będzie wszystko w porządku. Nie. Wszystko ma swoje plusy i minusy. No w tych państwach takich Azji Południowo-Wschodniej to tak myślę, że ciężko się poczuć tak naprawdę u siebie. Tam są problemy na przykład z nabyciem ziemi i tak dalej, to zależy w którym kraju i tak dalej. Różnie z tym wszystkim bywa, ale pamiętajmy, niski udział rządu, praktycznie nic nie płacisz na ten rząd, ale tam na miejscu też za wszystko będziesz musiał zapłacić, jeżeli powinie ci się noga. Więc żeby to się nie skończyło tak, że nienawidzę tych regulacji, lecę powiedzmy do Kambodży, no i nie wiem, zachoruję, coś się takiego stanie i trzeba wydawać być może nawet ciężkie pieniądze i co wtedy? Wracam do Polski. Mam opiekę publiczną w Polsce, no to akurat muszę w tym momencie wrócić, prawda? To wszystko jest dosyć skomplikowane, więc jeżeli ktoś jest naprawdę taki zuchwały, niech leci. I tak ma tę przewagę, to też trzeba dodać, we wszystkich tych biedniejszych państwach, że my lecąc tam z jakimiś tam naszymi pieniędzmi, no to one są proporcjonalnie, yy, jesteśmy w proporcjonalnie lepszej sytuacji, no bo nasza gospodarka jest yy, dużo bardziej rozwinięta, nasze płace i oszczędności są więcej warte, więc przenosząc się tam, my po prostu jesteśmy z automatu znacznie bogatsi w przekroju całego społeczeństwa niż byliśmy w Polsce. I tak mamy przewagę, no to głupio sobie trochę nie poradzić.
Dobrze, ponarzekaliśmy sobie, że jest źle, ale co z tą Polską? Co będzie z Polską w najbliższych latach? Czy jakby wrócimy, historia zatoczy koło, wrócimy do takiej komuny, jak znaliśmy kiedyś, czy po prostu będziemy udawać, że mamy demokrację, a tak naprawdę socjal pełną gębą?
Powtórzę po raz enty, nie będzie najprawdopodobniej żadnych radykalnych zmian. Udział rządu trochę wzrośnie, bo teraz mamy też te wydatki y, związane z obronnością i, i to są rzeczywiście poważne wydatki, więc y, w tym sensie ten udział wzrośnie. Do tego cały czas słyszy się o tym, że musimy dofinansować bardziej służbę zdrowia. To jest odpowiedź ludzi najczęściej. Nie działa, dosypmy więcej pieniędzy, na pewno zadziała. Nie jestem przekonany, no ale pewnie tak zrobią w końcu. Mamy te podwyżki dla budżetówki, to jest dosyć jednak duży sektor publiczny w Polsce, w tym oczywiście mam na myśli nauczycieli, lekarzy i tak dalej, wykładowców akademickich i tak dalej i tak dalej. Więc będzie mniej więcej to, co teraz. Nie spodziewam się żadnych radykalnych zmian. Będziemy, podkreślam, małymi kroczkami szli w stronę państwa, czy modelu państwa a la Europa Zachodnia.
Ja chciałem jeszcze nawiązać do ostatniego materiału, który robiłeś z panem Romanem Kluską. Rozmawialiście o socjalizmie monetarnym. To chciałem też polecić tą książkę, którą zlinkujemy. No i oczywiście moją książkę o złocie. A skoro jesteśmy przy złocie, to złota myśl na koniec programu, to już chyba tradycja, kamera jest twoja.
Bardzo krótka i ponownie to będzie puenta tego wszystkiego, co ja mówię w tym i w tym materiale sprzed wielu miesięcy, co mówiłem. Zmiany w gospodarce, w demokracji, w państwie nie dzieją się z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień czy z miesiąca na miesiąc, tylko dzieją się wręcz dekadami. Jeżeli ktoś upatruje jakiejś radykalnej zmiany w życiu swoim, która miałaby zajść tylko dlatego, że nagle coś zmieni się w państwie, to przepraszam bardzo, ale jest naprawdę bardzo naiwny, więc proszę się skupić raczej na swoim własnym życiu, bo tutaj macie szansę na szybszą zmianę. Państwo wam tego nie zapewni. Do zmian społeczeństwa dojrzewają dekadami często. Dekadami. Pod pewne zmiany trzeba przygotować grunt, trzeba przygotować opinię publiczną i tak dalej, i tak dalej. Państwo waszego życia nie zmieni.
Ja jestem ciekawy, co wy myślicie o kierunku, w którym zmierza Polska. Dajcie znać w komentarzach, zapraszam do dyskusji i dziękuję Wam bardzo za dziś. Cześć.